Siema, siema, torii, widzowie, wróciłem z mini wakacji, ale oprócz mojego powrotu może powrócić też coś mega mocnego do Brawl Stars. I dzisiaj w tym odcineczku dowiecie się, co za rzecz wróci do Brawla aż po roku przerwy. O ile tak się oczywiście wydarzy. W tym odcinku z Brawl Newsów pokażę wam też dwa nowe sekretne skiny, a dokładniej to jednego, bo już wiemy, który z nich oficjalnie wejdzie do Brawla. Będzie oczywiście też wiele innych newsów, lecz zaczniemy sobie od tego, że odbiorę prezenty, które dostałem od Supercella. A jest to piękny spray tutaj od nowego skinka Hanka, oprócz tego piękna odznaka do tego nowego skina Hanka. Mamy też taką ikonkę, jak widzicie, będę mógł sobie ją ustawić jako ikonka gracza. No i odbieram, proszę państwa, skina Rodeo Hank. I co ciekawe, kilka osób się jeszcze dalej nie zgłosiło po tego skina, więc jeśli wy chcecie go wygrać, widzowie, zostawiajcie łapy w górę pod tym odcinkiem, bo jeszcze mi kilka ich zostało do rozdania. Jak będzie dużo łapeczek w górę, wtedy będę widział, że chcecie go zdobyć za darmo. No i po prostu zrobię wam na niego kolejny konkurs, żebym wszystkie te kody, które na niego mam, mógł wam rozdać. Więc już teraz subskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić takiego konkursu, bo pewnie on będzie w kolejnych odcineczkach, dlatego naprawdę warto mnie subować, mordeczki, bo możecie wygrywać fajne rzeczy za darmo. No i trzeba mieć też wpisany kodzik torii w sklepie Brawl Stars. Mam nadzieję, że wszyscy już macie go wpisanego, z góry dziękuję każdemu. No i przy okazji, jak zakupicie jakiś pakiet klejnotów na jakieś nowe, fajne skiny, które teraz wychodzą, po prostu jak sobie doładujecie jakieś gemy w Brawlu z moim kodzikiem, to pozdrowię was na odcinku i tutaj wyświetlam kilka osób, które ostatnio zakupiły jakiś pakiet klejnotów z moim kodem. Oczywiście to jeszcze nie są wszystkie osoby, resztę pokażę w kolejnych odcinkach. Mega wam dziękuję, mordeczki, że tak licznie kupowaliście jakieś rzeczy z moim kodzikiem. Pozdro. No to odcineczek ten zaczynamy od ustawienia sobie Rodeo Hanka i przejścia do pierwszego newsa. A pierwszy news jest taki, że już jutro, czyli w niedzielę o godzinie 9:30 na kanale torii będziecie mieli odcinek, w którym zrobię wam po prostu vloga z moich mini wakacji na Cyprze, ale pojechałem tam w specjalne miejsce, żeby zrobić coś grubego w Brawl Stars. Nie chcę wam zdradzać, co to dokładnie będzie, pewnie się domyślacie, bo niektórym już mówiłem, widzom na live'ie. Będzie mega grubo, jutro 9:30, no i oprócz tego dzisiaj wam odpalę live'ika gdzieś tak jeszcze nie wiem o której godzince, ale pewnie wieczorkiem, ewentualnie może po południu, no po prostu śledźcie moje kanały, żeby nie przegapić ani live'a, ani kolejnych odcinków. I zaczniemy sobie od tego, że twórcy jakiś czas temu ogłosili na brazylijskim Brawl Stars oraz na portugalskim Brawl Stars, że chcą dodać dwa nowe specjalne skiny, w sensie w sumie jednego z nich. Albo takiego fajnego karnawałowego skina do Mandy, albo karnawałowego skina do Piper, bo te skiny mają być związane z karnawałem w Brazylii, który będzie na początku 2024 roku, więc dopiero w nowym roku te skiny wejdą. Ale mieli oni takie głosowanie w grze, tylko gracze właśnie z tych krajów mogli głosować, albo chcą właśnie skina do Mandy, albo do Piper, które tak wyglądają. No i najprawdopodobniej znamy już głosy, minimalnie nie jakąś taką wielką przewagą zwyciężył skinek Piperki, więc raczej to ona tutaj wejdzie w tym 2024 roku. Jest to bardzo ładny skin, musicie przyznać. Powiem wam szczerze, że jak on wejdzie, to ja na pewno od razu go kupię. Nie będzie to raczej darmowy skinek, aczkolwiek no trzeba będzie za niego zapłacić pewnie jakieś 149 gemów nawet, bo skin jest naprawdę piękny, lecz co jak co, ja oceniam go 9 na 10, widzowie. Ocencie w komentarzu, jak wy uważacie. Fajnie, że twórcy wchodzą z taką inicjatywą, szkoda, że my też nie mogliśmy głosować, że tylko osoby z Portugalii i z Brazylii, no ale jakby nie patrzeć, to jest karnawał bardziej w ich kraju, dlatego trochę to rozumiem, aczkolwiek no mogliśmy w sumie wszyscy my, gracze Brawla, głosować. Drugi newsik jest taki, że ostatnio czwarte już swoje urodziny obchodziła Sandy, to jest mocne. Dokładnie to chyba wczoraj te urodziny właśnie miała Sandy, swoje czwarte, No i pomyśleć, że ten zadymiarz, a bardziej ta zadymiarka jest już w Brawlu 4 lata. Matko najświętsza. 4 lata temu też El Primo dostał swój remodel. Ogólnie był ten Brawl Talk, gdzie Sandy wchodziła, nie? Wchodziły tam też nowe skiny i tak dalej. Więc wszystkiego najlepszego dla Sandy, dużo zdrówka Sandy, żebyś dalej była fajną legendą. Chociaż muszę przyznać szczerze, że Sandy jest jedną z legend, które najmniej lubię, jeśli chodzi o właśnie legendarne postacie. Oglądajcie ten odcinek do końca, bo już zaraz przechodzimy do najmocniejszego tematu związanego właśnie z rzeczą, która wraca do Brawla po roku przerwy. Ale czy na pewno wróci? Zaraz się wszystkiego dowiecie. Jednak najpierw jest jeszcze ciekawa rzecz na sklepie Play. Ponoć pisaliście mi, że znowu twórcy zaktualizowali opis tutaj gry Brawl Stars i dodali tutaj na sklepie Play coś ciekawego w opisie, a dokładniej znowu mamy te znaki zapytania, które tutaj są, jak widzicie, i znowu przekierowuje nas, gdy w nie klikniemy, do tajemniczego streamu WKBRL. I patrzcie, gdzie mnie to przeprowadziło. Stream WKBRL, The Voice Chat, no tak to wygląda. To jest po prostu ten oficjalny kanał streamu WKBRL, który ma prawie 360 tysięcy subów, tylko no nic dalej się na nim nie dzieje, więc czekamy na nowy stream WKBRL albo na coś innego takiego tajemniczego od twórców. Czwarta rzecz to taki szybki newsik, tutaj wam to wyświetlam, mordeczki. Chunk już za niedługo wychodzi do Brawla i tak się składa, że on jest połączeniem naprawdę pod różnym względem wielu zadymiarzy. Jeśli chodzi o wygląd, jest podobny do Mortisa, Greya, Byrona i Carla, tak jakby to jest połączenie tych wszystkich zadymiarzy, bo od każdego z nich ma coś podobnego. Następnie, jeśli chodzi o dźwięk, o głos, to jest bardzo podobny do Mortisa i do Groma. Ale jeśli chodzi na przykład o atak, to ma bardzo podobny atak też do Emz w pewnym momencie. Super atak jest podobny do Kieła i do Colette, czyli do tych dwóch zadymiarzy. No a pierwszy gadżet bardzo, ale to bardzo przypomina pierwszy gadżet Kiełka, więc jak widzicie, Chunk to tak naprawdę jest taka jakby mieszanina wielu różnych zadymiarzy, którzy już są w Brawlu. I przechodzimy do największego buga, którego każdy z was mi prawie podsyłał na Instagramie. Naprawdę, większość osób, które mnie teraz oglądają, mi wysłało wiadomości na Instagramie tego buga, bo on jest naprawdę mocny. Mianowicie, dalej to chyba jeszcze nie jest naprawione. Jak wbijemy tam na przykład 10. rangę, albo 15, albo 20 na jakimś zadymiarzu, no to normalnie powinniśmy dostawać za to błyskotki. A my mamy takiego laga w Brawlu teraz, że nie dostajemy błyskotek, tylko otrzymujemy star pointsy, czyli gwiezdne punkty, które już od dłuższego czasu są usunięte z Brawla. Twórcy specjalnie je usunęli, a jest taki błąd, że możemy je normalnie zdobywać. Oczywiście to jest tylko taki wizualny błąd, bo tutaj nam pokazuje, że to dostajemy, ale jak klikniemy dalej, wyjście i wejdziemy do menu, no to dostajemy normalnie błyskotki, czyli to, co powinniśmy dostać. Ale tutaj nam się pokazują właśnie te mordeczki star pointsy. No i generalnie nieważne, na jakim zadymiarzu gracie, no po prostu gdy wbijecie te rangi, no to dostajecie gwiezdne punkty. I dużo osób od razu po tym bugu knuło wiele teorii. Teorii związanych z tym, że właśnie skoro coś takiego jest, to właśnie może twórcy chcą nam pokazać, że gwiezdne punkty wracają. Wydaje mi się, że raczej nie i po prostu to jest taki bug, jeszcze się to coś tam zlagowało, ta tekstura i dlatego nie jest zmieniona na błyskotki, ale wydaje mi się, że po prostu raczej gwiezdne punkty już nie wrócą do Brawla, bo twórcy sami mówili, że ich nie chcą, no i po prostu zastąpili to je wieloma innymi rzeczami. Okej, gwiezdne punkty nie były jakieś złe, ja tam je lubiłem nawet w Brawlu, ale jednak gdyby twórcy je teraz przywrócili, to strasznie by to namieszało mordeczki w całym Brawl Stars. A jak dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie mi w komentarzu, który macie level karnetu już wbity. W sumie jestem ciekawy, ja sobie teraz odbieram błyskotki, mam aktualnie ponad 5000 błyskotek, więc to oznacza, że mogę kupić jakiegoś fajnego skina.
I myślę, że kupię go na dzisiejszym live'ie, więc zapraszam każdego na tego live'ika, który dzisiaj będzie, nie może was zabraknąć. No i jak tak sobie przeglądam i przejeżdżam sklepy, to przypomina mi się tylko jedna rzecz i jedna najmocniejsza oferta. Widzowie, kto z was tak długo gra w Brawla, że pamięta już tą ofertę, która była no jakiś dobry czas temu i mieliśmy tutaj takiego buga, to był największy bug w ogóle w historii Brawl Stars, że za 2 dolary, czyli coś koło 10 zł w tamtym czasie, dostawaliśmy 140 megaboxów i 300 coinsów. Tam powinno być, widzowie, chyba, nie wiem, 4 megaboxy czy coś takiego, a było 14, bo twórcom się to tak zbugowało. Nie 14, 140, sorry, źle powiedziałem. 140 megaboxów, czy wy sobie wyobrażacie, ile to jest itemów, ile to jest nowych postaci? Przecież to było aż nie do pomyślenia, ale taki bug serio był. Jeśli to pamiętacie, albo jeśli komuś z was się udało to zdobyć i kupić, no to napiszcie mi w komentarzu. Nie mogło tutaj zabraknąć takiej śmiesznej i ciekawej rzeczy, która ostatnio miała miejsce na oficjalnych profilach twórców Brawl Stars, gdyż dali oni nam przepis na ciasteczka właśnie od Perły. Perła to jest nasza nowa zadymiara w Brawlu i ona strzela ciasteczkami. No i te ciasteczka są takie specyficzne, mają taką buźkę i tak dalej. I twórcy na oficjalnym Twitterze dali nam przepis, żebyśmy my sami w prawdziwym życiu mogli sobie zrobić, widzowie, ciasteczka właśnie takiej perły, które wyglądają identycznie. Macie tu wszystko rozpisane, ile to mniej więcej trwa, jak to zrobić i tak dalej. I uwaga, jak będzie dużo komentarzy, Torii Kucharz w komentarzu, napiszcie Torii Kucharz, no to wtedy może na odcinku zrobię takie ciasteczka właśnie od perły i zobaczymy, jak mi wyjdą. Więc jak chcecie, to piszcie Torii Kucharz w komentarzu, zobaczyć, czy coś takiego byście chcieli. Swoją drogą nawet Frank i Dani już sobie zrobili takie ciastka i wyszły one im naprawdę fajnie. Przypominają te ciastka właśnie od perły. I zostawiłem tutaj jeszcze coś takiego, patrzcie, to jest taka fajna zmiana, a bardziej propozycja, która mogłaby zmieniać kolory skinów, ale tylko takich dobrych skinów. Na przykład Mecha Edgar to jest skinek, który normalnie kosztuje 300 gemów, więc mielibyśmy do niego specjalną opcję, że to my wybieramy sobie, jaki kolor ma być tej jego zbroi na przykład. Wiadomo, nie całego głowy mu nie możemy zmienić, włosów i tak dalej nie możemy, ale jego zbroję możemy zmienić. Ktoś tutaj sobie ustawił na różowy i wygląda to bardzo ładnie. Ktoś chciałby zielony, klikałby sobie w kolor zielony i by mógł sobie ustawić taki, jaki tylko dokładnie chce. Moim zdaniem fajna zmiana, dajcie znać w komentarzu, czy coś takiego byście chcieli. I w tym odcinku to na tyle. Pamiętajcie, że już jutro, czyli w niedzielę na kanale Torii 2 wjeżdża dla was mega mocny filmik o 9:30, nie możecie go przegapić. I dzisiaj się widzimy na live. Do zobaczonka, trzymajcie się, elo!